Wow.
Doszło do kolejnych zatrzymań influencerów przez prokuraturę i za szczegółów macie w linku w opisie. Partnerem kanału jest KFD, czyli polski producent jakościowych supli. Z kodem KONOP macie zniżkę na wasze zamówienia. Trochę w ostatnim czasie zaniedbaliśmy nasz dzbanowy segment, ale spokojnie, nie martwcie się, bo dzisiejszy kandydat zrekompensuje ten zastój. Kilka dni temu media obiegło nagranie, na którym widać, jak niezwykle mądry człowiek jedzie z prędkością
Dawaj gole, a nie głupoty. Nie chcę tutaj, wiesz, jakiejś eskalacji z Wojciechem. Bo to się już robi dziwne, niebezpieczne.
320 km na godzinę.
Oglądałem fragment sobie dzisiaj, jak siedziałem na toalecie, to Sofii zadała takie pytanie Meduzie. To już mówię, kurde. Zadała pytanie Meduzie, że streamujesz teraz codziennie, czemu to robisz? Chcesz streamować codziennie? <laughs> Ja mówię, kurde. <laughs> Ciekawe, mogę wam to pokazać tylko, ale już więcej oglądać nie będziemy. Na tym właśnie wyłączyłem, mówię, co się dzieje, nie? O co chodzi?
Musimy tutaj kropelka keczupu, kropelka majonezu.
W domu robiłem mega dobre tosty, więc no dziwne, jakbym przegrał tą konkurencję.
No mamy to.
Ale to nie wiem, może to.
I teraz, poczekaj. Co?
Ej, co ty chleba, nie? Ty jesteś walik! Chłopie, masz pół k***a bochena. Robimy swoje.
Czekaj,
Czy ja uważam, że żeby to poszło im, no to Wojtek by musiał występować. Tak uważam.
musimy tutaj kropelka keczupu, kropelka majonezu.
Tak?
No bo oni dopiero są początkującymi jako prowadzący. I no lepiej by było. Że w jednej drużynie jest Wojtek, w drugiej drużynie jest Sofii
Tak, no.
Ja tak nigdy nie robię, ale dobra, zaufam ci.
i lepiej już by było dużo.
Adi, bo ty ostatnio wróciłeś bardzo mocno do streamów.
Kielecki, tygrysy.
I bardzo intensywnie streamujesz. Czym to jest spowodowane? Po prostu chcesz wrócić jakby do streamów? Lubisz to, czy...
Wiesz, jakby ja streamuję 10 lat już Sofika i ogólnie to jest moja pasja. Ja bez tego czuję, że nie żyję, nie? Jakby muszę... Streamy to jestem ja, ja mam fanbase od 10 lat, niektórzy ludzie mnie oglądają, ja za
Mhm.
Tak jak już się robi właśnie taki content, żeby te pytania były bardziej spicy. No, że pytania i wypowiedzi muszą być takie, żeby to gdzieś było zszotowane, nie? Wtedy to jest, uważam. No ale niech tam im się wiedzie, no. Sofii jest młoda, na pewno się rozkręci. Tych dwóch gości, no to kompletnie nie znam. Tych tutaj. Więc ciężko się wypowiedzieć. No ale uważam, że więcej Wojtka powinno być, bo jednak Wojtek jest rozpoznawalny.
Oczywiście człowiek tak inteligentny, że sam wstawił to do sieci na profil podpisany swoim imieniem oraz nagrał swoją twarz w trakcie jazdy.
W ogóle dzisiaj mi się wyświetliło chyba na TikToku jakieś takie początki. Boxdel opowiada, dlaczego się odwrócił od szachty? Ojej, to ja nawet nie wiedziałem, że Boxdel już się odwrócił od szachty. Co to jest?
Gdzie jest głos?
Ogóle w jakim kontekście to było, bo ja z Szachtą nie nagrywałem nie wiadomo ilu materiałów. Bartek jest moim ziomalem, ale no bez przesady też, kurwa. O czym my mówimy tak naprawdę, jeżeli chodzi o odwrócenie się od Szachty? Co to znaczy? Odwróciłem się od
A, super, super. Niezłego ktoś zrobił TikToka. <laughs> Nie wiadomo, o co chodzi, nic. Dobra, czekaj. Co ja chciałem? A, nie, nie mam tego. Nie, nie mam tego. A nie mam.
Короче,
Może jest jakiś ten, o.
мы сейчас будем вон там вот, вон там сейчас заснимем. Короче.
Ile w ogóle Sofii w Polsce już mieszka?
Идем в мороженое. То я на телеграм, то я на экран. У меня 10%, но я буду все снимать. Но что-то не засняла, потому что мне этот охуенный барин поставил телефон на зарядочку. Так что все офигенно. И моя херня. У меня 10%. Короче, мы сейчас будем вон там вот, вон там сейчас заснимем.
Вау, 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 вау. Посмотри, что игра.
Короче, мы скачали игрушку, сейчас играем. И это, кажется, больше для меня, чем для Влада, так что...
Вау, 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 вау.
Короче.
<laughs> To jest ciekawy ziomek, nie? Do frików go. <laughs> Ciekawy ziomek. Ciekawa fryzura. <laughs> Syn Rutkowskiego. Ciekawy fanpage ktoś założył. A gdzie to jest? Co my oglądaliśmy tu? Wolverine? No Wolverine. W sumie tak, Wolverine.
I co prawda siedział jako pasażer, ale samochód należał do niego. Temat podłapały różne profile na Twitterze, w tym służby w akcji. No i
Uważaj, bo za chwilę Wojtek Nie powiedziałem nic złego. Nic złego nie powiedziałem nawet.
całość nabrała
Powiedziałem, że Sofii jest młoda i na pewno się rozwinie jako prowadząca. Ale tak, Wojtek mógłby z tego zrobić, że wysysam jej tożsamość.
rozpędu. Na nagraniu widzimy, jak auto jedzie po autostradzie A4, a pasażer zachęca kierowcę do jeszcze szybszej jazdy.
Mógłby.
Nagranie finalnie trafiło w ręce policji, która poinformowała, że niezwłocznie podjęła odpowiednie działania. Materiał zabezpieczyli, poddali szczegółowej analizie, a chorzowscy policjanci szybko dotarli do
Na X ktoś się pod ciebie podszywa, widziałeś? Tak, ale to już się podszywa chyba z rok. Ciekawe, czy dostanę przez niego jakiś pozew. Wardega?
I najlepsze jest, że ludzie, wiesz, cisną mnie tam, nie? Bo gość robi jakieś posty, mimo że gość ma wpisane, to nieprawdziwy Sylwek. I tak, na przykład tutaj kolejna hiena, nie? I wrzucił Mściwu Jewskiego. I tutaj są komentarze. I kto to mówi? Za to ty jesteś najgorszy. Gdzie się nie pojawisz, tam robisz problemy. Zniknij już z tego neta. <laughs> Ja pierdolę, nie? I do mnie gadają, nie? Ludzie. Tak jakby naprawdę dużym problemem było zobaczenie konta. Że kiedyś na Twitterze był wyższy poziom ogólnie ludzi, a teraz to wystarczy zrobić sobie konto, nie wiem, ja bym sobie zrobił Andrzej Duda i ludzie by myśleli, że to jest Andrzej Duda. Ja pierdolę, kurwa. I tam pełno właśnie takich wrzuca tych.
Właściciela pojazdu, czyli brata Kawiaka.
Oh shit. Here we go again.
Tak, ten dzban jest bratem patostreamera, którego tutaj omawialiśmy sobie z 2-3 lata temu. Chodzi dokładnie o tego gościa, który psikał losowych ludzi gazem na ulicy, żeby mieć content. Oraz upodlił m.in. w towarzystwie swojego braciszka
No dobra, no. Nie interesuje mnie ten news.
przez influencera na całym świecie. I jak macie TikToka, to na pewno kojarzycie gościa o nazwie Khaby Lame.
No ja to bardzo żałuję, że porzuciłem TikToka w 2018. Miałem, kurde, na każdym filmiku od 5 do 10 milionów. I właśnie publiczność z całego świata i zrzuciłem to. Bo to w sumie takie było... A w 2020 bardzo TikTok wystrzelił. Ale nigdy nie widziałem, żeby tam był jakiś wielki potencjał, bo tam za wyświetlenia nie ma w ogóle, chyba w Polsce do tej pory. A jednak teraz reklamodawcy bardzo na TikToku im zależy.
TikToker nazywany jest królem platformy albo milczącą gwiazdą, a to dlatego, że jest tam najpopularniejszym twórcą posiadającym 160 milionów obserwujących i nigdy nawet nie wypowiedział słowa. Zasłynął przez filmy, gdzie po prostu reaguje na jakieś absurdalne porady. W przeszłości Khaby miał jedną poważniejszą aferę, chociaż nie wiem, czy tak to można określić, bowiem chodziło o zatrzymanie go przez ICE, czyli amerykańską agencję zwalczającą nielegalną imigrację. Ostatnio zresztą temat ICE wzbudza wiele kontrowersji. Dokładnie chodzi o zabójstwa, jakich dopuszcza się ICE na swoich własnych obywatelach. W każdym razie w tym przypadku chodziło o zatrzymanie TikTokera, który urodził się w Senegalu, ale formalnie od 2022 roku jest obywatelem Włoch. No i w skrócie chodziło o to, że
A dobra, i chodzi w tym newsie o to, że prawa do jego wizerunku jakaś tam firma wykupiła za 900 milionów, ale że w akcjach, a nie w gotu... Nie, no, że nie dostał tego, tylko że w akcjach to dostał.
przekroczył termin swojej wizy. Doszło jednak do polubownego rozwiązania sprawy, a influencer otrzymał zgodę na dobrowolny wyjazd. Tym razem jednak szum medialny wokół Khabiego rozchodzi się o coś zgoła innego, mianowicie sprzedaż swojego wizerunku za blisko $1 miliard. Całość oczywiście wykracza poza tradycyjne działania marketingowe i takiego Typowego influencerskiego deala, bowiem spółka Rich
No ale taki news, no ogólnie gość tam, że dostaje akcje, no nie wiadomo, ile te akcje będą za chwilę warte.
Sparkle Holdings o chińskich powiązaniach przejęła większościowe udziały akcyjne w Step Distinctive Limited, czyli firmie będącej rdzeniem marki osobistej Khaby Lame'a. I ta transakcja jest jedną z najwyższych w historii sprzedaży praw do wizerunku przez influencera. Umowa obejmuje wyłącznie prawa do komercjalizacji jego wizerunku na początkowy okres 3 lat, w tym do jego własności intelektualnej, czyli specyficznych gestów, mimiki, stylu komunikacji, no i oczywiście bazy followersów. To znaczy, że Rich Sparkle nie kupiło wyłącznie praw do jego wizerunku, ale również całą platformę. Jak czytamy, chociaż teoretyczna wartość umowy przekracza 900 milionów dolarów, to Khaby Lame nie otrzymał tych pieniędzy przelewem na konto. Transakcja została zrealizowana z wykorzystaniem akcji. W zamian za udziały w swojej firmie Lame otrzymał akcje Rich Sparkle Holdings. Dzięki temu stał się jednym z największych pojedynczych akcjonariuszy nabywcy, co daje mu realny wpływ na strategiczne decyzje spółki oraz udział w przyszłych zyskach, w tym potencjalne dywidendy. Czyli podchodzi do tego trochę jak taki trendsetter, który jednocześnie od razu wszedł w ten biznes, no i sam będzie czerpać korzyści, jeżeli taki model biznesowy dobrze zadziała i pójdą na to inni
No to jak Konop robił tego newsa, to gość miał... Gdzie to jest? Bo on miał akcję, tylko pytanie, w którym momencie te akcje za te 900 milionów dostał. No ale już z 900 milionów się zrobiło pewnie ile? 800? Gdzie to jest? Kurde, muszę powyłączać trochę. Dobra, już wyłączyłem.
twórcy. Natomiast teraz firma może decydować o współpracach reklamowych, licencjonowaniu treści, projektach medialnych itd. I teraz przechodzimy do najciekawszej części, ponieważ
Ja nie mówię, że przez Konopa. Jest jaki kurwa dziwny widz, ja pierdolę. Boże. Chodzi o to, że od momentu Konopa, gdy montował film do teraz, Jezus Maria, dam ci bana, to nam wzrośnie inteligencja trochę na czacie.
obejmuje to automatyzację produkcji treści za pomocą sztucznej inteligencji, ekspansja na nowe rynki, Azję i Bliski Wschód poprzez treści w wielu językach, całodobowe transmisje sprzedażowe, a nawet setki symultanicznych transmisji oraz rozwój zintegrowanych biznesów nawet po kryptowaluty. Czyli dochodzimy już do etapu, gdy wielkie korporacje wykupują sobie prawa do wizerunku influencerów, tworzą ich AI klony, a takie klony już nie śpią i mogą zarabiać 24
O, też do gry mogą sprzedać ten ich wizerunek. Do jakiegoś Fortnite'a czy coś takiego.
7, reklamując wszystko, co wpisze im się w prompta. Trochę przerażające, ale na pewno bardzo efektywne dla takiego korpo.
Widziałem, jak korporacje zabierają farmerom wodę, a potem ziemię. Jak zmieniają Night City w maszynę do łamania ludzi.
Do drenowania ich z pieniędzy, ze szczęścia, z marzeń.
Wszystko ma być zasługą technologii o nazwie Anhui Xiao Hei Yang, pozwalającej na odtworzenie gestów czy mimiki. Model uczy się na tysiącach godzin oryginalnych filmów, dzięki czemu może generować treści w czasie rzeczywistym, w różnych językach i w charakterze dostosowanym kulturowo do danego rynku. I Rich Sparkle chce z takiej działalności wyciągać 4 miliardy dolarów rocznie. Największy potencjał ma tkwić w e-commerce i organicznym ruchu z bazy fanów Khaby'ego, czy sprzedaży produktów bez
Czy to jest w ogóle, kurwa, niesamowite? Patrzcie na to.
mimiki. Model uczy się na tysiącach godzin oryginalnych filmów, dzięki czemu może generować treści w czasie
Okej, robią coś takiego. Ona stawia nogę i świruje, że nie może otworzyć. Ale ona tak naprawdę stawia nogę też po to, żeby ludzie pisali komentarze i robili odpowiedzi na ten film, że ale jesteś, co ty robisz? Przecież ty sama blokujesz te drzwi. I później ten gość nagrywa, o, ale wiesz, że mogłeś odsunąć nogę.
rzeczywistym,
Kurwa, Jezu, jaki to się już robi dziwne takie. <laughs> Naprawdę. TikTok jest tak kurewsko dziwny.
w różnych językach i w charakterze dostosowanym kulturowo do danego rynku. I
Już błędy w TikTokach się robi specjalnie, żeby ludzie komentowali.
Rich Sparkle chce z takiej działalności wyciągać 4 miliardy dolarów rocznie. Największy potencjał ma tkwić w e-commerce i organicznym ruchu z bazy fanów Khaby'ego, czy sprzedaży produktów bez wydatku na płatną reklamę. Znaczy no, wydali miliard dolarów, więc tak bez wydatku. Później ma być jakiś gaming oraz metaverse, gdzie jego postać zostanie bohaterem, generując przychody z mikrotransakcji i subskrypcji. No i na koniec media licencjonowane do jego wizerunku w reklamach, serialach czy też filmach. Czy taka strategia zostanie nowym trendem? No wątpię, bo brzmi to dosyć dystopijnie. Jak gdyby influencerzy tracili tożsamość na rzecz robota, którego zadaniem jest
Dla mnie właśnie ciekawsze to są teraz, że możecie stworzyć awatara, który śledzi wasze ruchy i sobie, że na przykład ja mogę udawać na TikToku, że jestem śliczną dziewczyną.
jak największa sprzedaż, komercjalizacja i
To jest dopiero ciekawe. Kto tam o tym chyba? Kardys o tym dużo wrzuca.
generowanie jak największej ilości treści, sztucznych treści oczywiście, promptowanych. No i jest to chyba absolutnym przeciwieństwem autentycznego twórcy internetowego. Aczkolwiek wiele wskazuje, że taki trend bardzo zaczyna podobać się korporacjom. Na przykład H&M już tworzy modele do kampanii marketingowych, Nike wykorzystuje sztuczną inteligencję do wirtualnego meczu Sereny Williams z samą sobą.
The game was the result of more than 130,000 games generated using vid-to-player technique.
Więc dla nich to nie tylko cięcie kosztów, ale i zwiększenie efektywności. Pytanie tylko, czy nie kosztem autentyczności. Sylwek w końcu wystartował z nowym formatem
Może na przykład o. Fajne. Ciekawe, ciekawe. A czekajcie, gdzie są ci Hindusi, co... No dobra, tu akurat nie Hindus.
No, różne rzeczy się dzieją. Dobra, o tym to już wiemy.
I'm directly helping by collecting a real...
Seks czy nawet klonowanie zwierząt.
How many decades till you're able to make a woolly mammoth?
We will have mammoths this decade.
Oh my gosh. And I'm directly helping by collecting a real mammoth DNA sample.
I oprócz tego pokazuje, jak powstaje laboratoryjne mięso z kurczaka. I przedstawia to trochę jako taką alternatywę mięsa w przyszłości.
And what's crazy is in the near future, this technology could save the lives of trillions of chickens and other animals.
Zaznacza, że na przykład codziennie zabija się ponad 200 milionów kurczaków, by zaspokoić potrzeby konsumentów, a firma Upside Foods nie zabiła ani jednego kurczaka.
Upside Foods that has literally produced hundreds of thousands of pounds of chicken meat without killing a single chicken, which is incredible because over 220 million chickens are killed every single day in order to sustain demands for their meat.
Dodatkowo jak testował to ich mięso, które zostało zrobione w laboratorium, to nie mógł stwierdzić, jaka jest różnica między tym mięsem a prawdziwym.
I honestly can't tell.
It's actually scary how similar, I mean, they're both chicken.
Honestly can't tell the difference. What the heck?
No i to właśnie wątek mięsa produkowanego ze sztucznych komórek zwierzęcych w laboratoryjnych warunkach wywołał w sieci największe zamieszania, szczególnie kiedy ludzie wykopali, że jednym z inwestorów w tej firmie jest Bill Gates. Ludzi wkurzył
No to pewnie spisek. <laughs>
fakt promocji sztucznego
Ja na przykład nie widzę nic złego. Jeżeli ktoś będzie chciał jeść mięso stworzone w laboratorium, to będzie jadł. No każdy ma wybór, nie?
mięsa względem wspierania na przykład
Bo tutaj jakiś turbo hejt się wylał na MrBeasta podobno za to.
lokalnych ferm, twierdząc, że tego typu żywność to syf i nie bez powodu w kilku stanach zdążono już jej zakazać. I jak najbardziej można zrozumieć te argumenty, natomiast też można mieć na uwadze, że to mięso, które jest robione w tradycyjny sposób, także często jest dosyć miernej jakości. Zwierzęta nierzadko są trzymane w beznadziejnych warunkach, karmione są syfem, co także bezpośrednio wpływa na nas jako konsumentów. Inaczej to oczywiście wygląda w przypadku lokalnych sprzedawców, ale jak wiadomo, dostępność do takich osób jest ograniczona. Jak na razie w Polsce nie mamy tego całego cultivated meat, co nie znaczy, że prędzej czy później do nas to nie przyjdzie. Z tego, co pokazują badania, to nie jest to bardziej ekologiczna
Bo będzie tańsze, w życiu nie będzie tańsze takie mięso sztuczne. Co ty?
opcja od zwykłego pozyskiwania mięsa, ale w przyszłości przy rozwoju tej technologii może się taka stać. Jest to też mniejsze ryzyko salmonelli bądź bakterii E. coli, ale najważniejszy jest fakt, że aktualnie brakuje długoterminowych badań, jak takie mięso wpływa na człowieka i jakie mogą być tego potencjalne konsekwencje. Bo ciężko na tak wczesnym etapie ocenić, czy na pewno jest to bezpieczne. No i czy rekomendowanie takiej formy przez najpopularniejszego twórcę na YouTubie jest odpowiednie. W każdym razie firma nie czuje się winna i skomentowali całe zamieszanie. Wygląda jak kurczak, smakuje jak kurczak, bo to jest kurczak. Ale jak to zwykle bywa, gdy swoje palce maczają w tym miliarderzy tacy jak wspomniany Gates,
Cargill tutaj jest? Jest, przecież Cargill. O.
Nie trudno założyć, że intencje mogą być różne, w szczególności w sytuacji, gdy odbiorcami Beasta są dzieci, łatwe do manipulacji. W związku z czym łatwo im wcisnąć tego typu produkt i historyjkę o ratowaniu 200 milionów kurczaków dziennie. I skala narosła do takiego poziomu, że zaczęto go nawet określać drugim Billem Gatesem, twierdząc, że promuje ten sam koncept co Światowe Forum Ekonomiczne. No i z tego zarzutu
A wy jak uważacie, Bill Gates chce nas wszystkich potruć? <laughs>
Jimmy postanowił się bezpośrednio oczyścić, wspominając, że nigdy z założycielem Microsoftu nie rozmawiał, a głównym celem przyświecającym mu tworząc film było pokazanie futurystycznej technologii przyszłości. Jego tam to wcale nie obchodzi, niech ludzie sobie jedzą prawdziwe mięso. Dajcie znać, jaką wy macie na to perspektywę i czy
Sylwek, słyszałeś, że odkąd wprowadzili kaucję na butelki plastikowe, to ludziom podrożały ceny za śmieci? Nie wiem, ale wiem, że odkąd wprowadzili te przyczepiane korki, to podobno na plażach jest jeszcze więcej tych korków. <laughs> Że gdzieś tam sprawdzali i że więcej śmieci leży plastikowych.
spróbowalibyście takiego kurczaka. Parę dni temu po sieci mocno zakręciło się nagrania z jednego z kursów tak
No dobra, to już chyba mieliśmy. Kanye West to mnie nie interesuje. I to też oglądaliśmy. No dobra, no to co? Anjax, tak? Anjax.